Dzień dobry, Ewuniu.
Dzień dobry, Kasiu.
Witam serdecznie. Proszę Państwa, witamy naszego gościa. Ewa Staniszewska jest
Dzień dobry, witam również wszystkich bardzo serdecznie.
gościem Active pięćdziesiąt dzisiaj i będziemy miały przyjemność porozmawiać. Ja wezmę mój zeszyt.
Notatki się zawsze przydadzą.
Wszyscy wiedzą, że ja uwielbiam zapisywać i zawsze doradzam też Państwu, abyście zawsze mieli ze sobą notes, bo nawet jeżeli wydaje nam się, że wszystko pamiętamy, to czasami wynika to z naszego doświadczenia, myślę, że Twojego także, że coś nam umknie.
Tak, lepiej zapisać niż potem czegoś nie dopowiedzieć.
Dokładnie. Chciałybyśmy dzisiaj porozmawiać o kobiecości.
Ja myślę, że to jest odpowiedni temat dla takich kobiet, bo przecież jesteśmy kobietami, jeśli ktoś ma jakieś wątpliwości. Dla takich kobiet jak my, wyśmienity temat do rozmowy.
Chciałybyśmy porozmawiać o kobiecości, ponieważ jest to temat, o który Państwo prosicie i to nie tylko panie, także panowie chcą, abyśmy porozmawiały, czym jest kobiecość. A dlaczego? Dlatego, że ta kobiecość w dzisiejszych czasach jest przez nas wypierana. Tak mówią o nas mężczyźni. Czy ty się...
Może nawet zagrożona, powiedziałabym, ponieważ tak, ponieważ pewnego rodzaju zasady, które zaczynają już obowiązywać w naszym życiu, wypierają tę kobiecość, czyli mówię tutaj o równouprawnieniu w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu, czyli kobiecość, która do tej pory była postrzegana jako pewnego rodzaju macierzyństwo w domu, czy piękny, piękna zmysłowa kobieta seksualna w sypialni, prawda?
Aż tak.
To wszystko się zaciera, te bariery jakby przestają istnieć i owszem, fajnie jest, jak mamy partnera w domu i posprząta, umyje naczynia, czy zaprosi nas na własnoręcznie wykonany obiad, ale czy do końca właśnie to powinno tak być, bo kobiety coraz bardziej chcą być aktywne zawodowo i ta kobiecość gdzieś nam umyka.
Ja zgadzam się z Tobą. Ja miałam szczęście mieć taką babcię cudowną. Zawsze kto, kto słucha mnie częściej, to wie o tym, o tej historii, która zawsze mówiła, że nawet jeżeli wrócisz zmęczona z pracy albo nie pracujesz i siedzisz w domu, a mąż wraca z pracy, to pamiętaj, że pomadka na usta, piękna sukienka, ona nie ma wisieć w szafie i być ubierana tylko w niedzielę do kościoła, ale celebruj każdy dzień. A w szczególności, jeśli szanujesz swój związek i chcesz być dla mężczyzny atrakcyjna, To bądź piękna każdego dnia, także i po południu, kiedy on wraca z pracy, bo w pracy, słuchajcie, kochane, widzi same uśmiechnięte kobietki. No my same, kiedy idziemy do pracy, to jesteśmy, mamy odpowiedni makijaż, strój, jesteśmy uśmiechnięte i bezproblemowe. W związku z tym, kiedy mąż wraca do domu, to widzi niejednokrotnie kobietę w dresie, w jakiejś podartej sukni, no bo tak sobie myślimy, ale po co? Chcę odpocząć, chcę być sobą. Tylko czy to bycie...
Wymiętą i lekko zaniedbaną.
Ale wymagamy czego? Aby traktował nas jak damę. I pamiętajmy, że my jesteśmy pewnym lustrem, jak nas traktuje mężczyzna. Jeżeli mamy, no nie elegancką, balową suknię do kuchni, kiedy przygotowujemy kolację, ale,
Odpowiedni strój do odpowiednich zajęć.
ale ja mam też takie, kilka takich sukienek, tam jakieś takie y, czerwone, z ramionczkami, takie, w których ja gotuję. I nie jest mi żal, jeżeli ją pobrudzę, czy ją zniszczę, ale wyglądam w niej ładnie, atrakcyjnie i kolorowo, nawet w tej kuchni, jeżeli gotuję. Po to tylko, żeby nigdy nie wyglądać jak taki kocmołuch. Tego mnie nauczyła moja babcia.
Niestety
No i ten makijaż, tak? Ta pomadka, chociaż pomadka, która podkreśli nasze usta, błysk w oku, to wystarczy zaparzyć sobie, słuchajcie, herbatę w filiżance i patrzeć głęboko w tą herbatę. Czarna herbata, zielona herbata też ma takie właściwości i mamy, pojawia nam się taka łza w oku i mamy taki, taki, taką, taką, taką melancholię w oku. To można bardzo szybko wykreować. Kiedyś kobiety nie miały tyle e, makija- do, do robienia makijażu, więc one robiły tak sobie policzki, prawda?
możliwości, tyle środków. Tak. Ewentualnie buraki były używane do robienia naturalnych rumieńców.
Zapalano przecież, zapalano świeczkę i zapalano talerzyk, żeby patyczkiem zeskrobać właśnie ten czarny to, i pomalować oczy.
I pomalować sobie, tak,
I to są takie metody, gdzie my nie musimy mieć dużo sztucznych kosmetyków takich z, konserwarta, z, konserwantami, z konserwantami, tylko naturalne kosmetyki, które możemy same szybko zrobić, ale jak my jesteśmy w kuchni, to nam się po prostu nie chce. Ale do czego namawiam? Żeby nie wyglądać źle. Bo wyobraźmy sobie drugą stronę medalu, że przez cały czas nasz mężczyzna, który wraca do domu, ściąga garnitur, koszulę i wchodzi w byle jaki dres.
dres.
I siedzi w tym dresie i jest taki byle jaki. No po, po iluś tam tygodniach czy miesiącach przestaje być dla nas atrakcyjny, tak czy nie? No.
My szukamy wygody, jak wracamy z domu, oczywiście, ponieważ jesteśmy zmęczeni po pracy, zarówno mężczyźni, jak i kobiety, ale to wcale nie znaczy, że mamy wyglądać byle jak. To jest to właśnie to, o czym powiedziałaś. Ale z drugiej strony idziemy w pewnego rodzaju przesadę. Mężczyźni lubią, żeby kobieta była zadbana, a kobieta, wiedząc o tym, że mężczyzna to lubi, idzie jakby w tą przesadę, o której powiedziałam, czyli sztuczne przyklejone rzęsy na co dzień, <laughs> w łóżku czy gdziekolwiek, w jakimkolwiek innym miejscu w domu są dla mnie niestety za dużo. To jest po prostu no, pewna naturalność. Owszem, dbajmy o siebie, ale z pewną dozą naturalności. Nie przesadzajmy. Sztucznych rzęs do sypialni i do łazienki chyba nie musimy nakładać,
Znam e, kobietę, która nigdy nie zmyła na noc makijażu, bo chciała pokazywać się swojemu mężowi jako osoba piękna, zadbana i on nigdy nie widział jej bez makijażu. Jak to się stało? Ona zasypiała e, później od męża i budziła się godzinę wcześniej, zanim on wstawał, żeby zrobić makijaż.
żeby zrobić makijaż. To jest absolutnie dla mnie niewytłumaczalne. Rodzą się mało tego pewne, pewnego rodzaju bariery i w mężczyźnie, i w kobiecie, bo być może on, gdyby zobaczył swoją żonę bez makijażu, to może by się jej przestraszył, niekoniecznie w nocy. I znowu tutaj pewnego rodzaju ograniczenia sama kobieta sobie robi. Bądź naturalna, bez przesady oczywiście, dbaj o swoją urodę, można w inny sposób podkreślić swoją urodę i niekoniecznie pełny makijaż do łóżka i pełny makijaż wtedy, kiedy idziemy, jak już wspomniałam o tym, pod prysznic.
Mówimy tu, o, kierując się stereotypami, mówimy o wyglądzie zewnętrznym, mówimy o urodzie, o makijażu, o strojach, ale tak naprawdę kobiecość to jest to coś, co mamy w środku.
Co mamy w środku?
I albo mamy to coś, albo nie mamy. Czy, Ewuniu, według Ciebie możemy to coś sobie wypracować?
Na pewno rodzimy się z pewnego rodzaju predyspozycjami, predyspozycjami. I jedna kobieta ma więcej tego seksapilu, druga mniej. Ale oczywiście są też różni mężczyźni i jeden będzie chciał kobiety, która ma więcej tego seksapilu, drugi znowu szuka u tej kobiety czego innego. Natomiast w momencie, kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że czegoś nam brak, a jednak chciałybyśmy mieć coś więcej, pewne rzeczy oczywiście można sobie wypracować.
Jesteś y, aktorką i w związku z tym, czy masz, zdradzisz nam, czy polecisz nam jakieś takie triki, żeby y, być bardziej kobiecą?
<laughs> Wiesz, kobiecości jakby naturalnie mi nie, brak, nie brak i tego seksapilu
Nie brakuje. Dlatego ten temat, do tego tematu zaprosiłam, zaprosiłam Ciebie, ponieważ moje kochane i moi kochani, dla mnie Ewa jest kobietą, która ma w sobie,
dojrzałą.
to, to Ty powiedziałaś, ma w sobie dużo seksapilu i dużo kobiecości. To jest sto procent kobiecy, kobiety w kobiecie.
I właśnie dlatego powiedziałam dojrzałą, ponieważ tutaj wiek nie ma absolutnie znaczenia. Jeśli mamy tę kobiecość, jeśli mamy ten seksapil, to tutaj obojętnie, czy mamy trzydzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czy nawet osiemdziesiąt lat, spójrzmy na Jane Fondę, w dalszym ciągu ma bardzo młodych narzeczonych i ma tego seksapilu w sobie wystarczająco dużo, żeby takich mężczyzn przyciągać, więc tutaj wiek nie ma absolutnie znaczenia. Jeśli jest ta kobiecość, jest, jeśli jest ten seksapil, to mamy go do końca życia. Może nie zawsze, bo różne perypetie nam się zdarzają w życiu, różnie nasze życie przebiega i nie zawsze jesteśmy w jakimś związku z mężczyzną, natomiast ten seksapil zawsze w nas jest i każdy mężczyzna, który spotka cię na ulicy, wyczuje to na odległość. To nie trzeba nawet wielkiego zbliżenia, to nie trzeba rozmowy, to nie trzeba spojrzenia głębokiego w oczy, po prostu to jest i mężczyzna swoimi fluidami wyczuje fluidy kobiety, jeśli ona tę kobiecość ma. Pytałaś mnie, czy y, mogę zdradzić sekret. Ym, wydaje mi się, że takiego sekretu nie mam, bo tak jak wspomniałam wcześniej, to jest we mnie i to we mnie będzie do końca życia. I po prostu to pielęgnuję. Skoro mam, to robię wszystko, żeby to było jak najpiękniejsze i żeby było we mnie jak najdłużej.
To w takim razie, skoro ty to pielęgnujesz, to w pewnym momencie swojego życia musiałaś dostrzec, że ty to masz.
Tak.
W związku z tym, jak nasze słuchaczki mogą odkryć to w sobie? Co proponujesz, aby zobaczyły to w sobie albo żeby to wytrenowały? Bo ja mam kilka takich sposobów, które ja powiem, a, a teraz najpierw proszę Ciebie.
To opowiem Ci historię mojego życia. Całe życie byłam takim brzydkim kaczątkiem. W momencie, kiedy zaczęłam dojrzewać, czyli zaczęłam emanować z siebie tą kobiecością i tym seksapilem, mężczyźni po prostu to za- zaczęli zauważać i oni mi dali znać, jesteś piękną kobietą, jesteś y, interesującą kobietą i y, to ta wiadomość, ta świadomość tego, że taka jestem, przyszła z zewnątrz. I w momencie, kiedy ja już zdałam sobie sprawę z tego, jakie są moje wartości, to wtedy oczywiście jakby doszłam do y, pewnej świadomości tego, jakie to są wartości i zaczęłam świadomie do tych wartości podchodzić i pielęgnować je. Natomiast y, takich technicznych sposobów nigdy nie używałam.
Czyli trzeba być uważnym w życiu i trzeba odpowiednio odczytywać znaki i słuchać.
Mhm.
Czyli to wracamy do tego, że w życiu powinnyśmy mieć taki balans i pracować nad sobą, otworzyć swoje serce, swój umysł, duszę i mieć ten spokój w sobie, żeby zauważyć to, co mężczyźni do nas mówią i absolutnie nie krytykować, kiedy ktoś do nas mówi, no jaka pani jest piękna, bardzo ładnie pani wygląda, na ogół mówimy, e tam. No.
No właśnie, my lubimy siebie dyskredytować. Jeśli ktoś nam, szczególnie zaś Polki właśnie, myślę, że Amerykanki takie nie są, ale Polki jakby być może przytłoczone różnego rodzaju historycznymi sytuacjami naszego kraju też, albo zależnościami między kobietą a mężczyzną, bo to też jeszcze w dalszym ciągu pokutuje w Polsce.
Czy to tylko Polki? Czy to tylko Polki?
My nie lubimy, jeśli ktoś nam prawi komplementy, chwali nas.
Nas chwali.
My nie lubimy jakby przyznawać się do tego, że to jest prawdziwe, że to tak jest. I dyskredytujemy siebie w ten sposób. W związku z tym no, nasze akcje w samych sobie od razu spadają. Czyli przypuśćmy na to, że przypuśćmy, że jesteśmy warci w jakiejś tam skali dla jakiegoś mężczyzny, dziewięćdziesiąt pięć procent masz w sobie tego wszystkiego, co ja chciałbym mieć, żeby kobie-, ja chciałbym, żeby kobieta miała.
Mhm.
I nagle on tego dostrzega u nas i prawi nam te komplementy, a my nie, nie, nie. Od razu nasze akcje spadają przynajmniej o pięćdziesiąt procent i w oczach takiego mężczyzny też stajemy się o wiele mniej ładniejsze. Nie tylko od zewnątrz, tak jak mówiłyśmy o tym, ale również ta kobiecość od środka staje się mniej wartościowa dla takiego mężczyzny.
Bo jesteśmy mniej pewne siebie, a mężczyźni nie lubią kobiet, które są e, niepewne i które nie akceptują siebie, bo to jest związane też z akceptacją, z samoakceptacją, z samoświadomością.
Tak jest.
I nie wystarczy być piękną kobietą, bo ja znam bardzo dużo pięknych, urodziwych, wydawać by się mogło w naszej, w naszym pojęciu, w naszej klasyfikacji pięknych kobiet o pięknym ciele, e, piękne włosy, piękne zewnętrznie i szczupłe, no modelka prawie taka klasyczna z, z magazynów, ale nie mają w sobie tego czegoś, nie mają w sobie tego seksapilu. A znam mnóstwo kobiet, które na pierwszy rzut oka wydawać by się nam mogło, nie są ładne, nie są atrakcyjne, ale jak wchodzą, to po prostu jakby słońce, słońce zaświeciło i mężczyzna, który ma do wyboru zimną, e, o, o wyglądzie modelki, ale piękną kobietę i ta, która jest mniej atrakcyjna zewnętrznie, ale ma w sobie to słońce, ma błysk w oku, radość życia i taka, taka zakwita jak wchodzi, tak?
Przynoszą to coś. Tak jest. Ale piękną.
Jeszcze ma piękną sukienkę, ma biust, ma czym oddychać, ma na czym siedzieć, bo mam taki przypadek w Polsce, zawsze powtarzam o mojej przyjaciółce, gdzie my wszystkie przyszłyśmy takie chude patyki do restauracji, dwanaście e, kobiet, a weszła Ola jako, jako dwunasta i, i ona była taka trochę, ona była z nas najgrubsza po prostu i jak ona weszła, to wszyscy panowie w tej restauracji zwrócili na nią uwagę i przez cały czas na nią patrzyli. A nam się wydawało, że atrakcyjność polega na szczupłości.
Tak. Ale czy zauważyłaś często, bo w moim życiu ja często spotykałam takie pary, ona może niezbyt zgrabna właśnie, czasem nawet przy kości, niezbyt urodziwa. Czasem to były kobiety, które miały na przykład piękną twarz, a dość kiepską, kiepską, bo mężczyźni lubią różne kobiety, sylwetkę, a on przystojny po prostu model jak z gazety. I takie pary, takie małżeństwa często spotykam w swoim życiu, czyli mężczyzna dostrzegł tę urodę, tę, tak, tą kobiecość właśnie wewnątrz tej pani, tak.
Dusza, dusza, wnętrze. Bardzo dużo mężczyzn, że tak powiem, atrakcyjnych intelektualnie i bardzo logicznych panów, bo to tak, my kobiety też dzielimy, słuchajcie panowie, my też was dzielimy i na, na segregujemy.
Gdybyście mieli jakieś wątpliwości.
Brzydko mówiąc, to mówmy, mówimy, mówimy o was pewnymi kategoriami, kto jest bardziej dojrzały, kto mniej, mówiąc o, o związku i o tym, kto do nas bardziej pasuje, jak, nas, jak wy nas oceniacie, to jednak większość mężczyzn szuka w kobiecie tej dojrzałości i, i tego, tej duchowości. Oni chcą być kochani, bo tak jak mówią mężczyźni, jak zgaszą światło w sypialni, to mają czuć piękno kobiety, a nie tyle muszą na nią patrzeć.
Mhm.
I ja się z tym doskonale zgadzam, bo znam bardzo wiele związków i szczęśliwych małżeństw, szczęśliwych par, które na pierwszy rzut oka nie wydają nam się jak z żurnala, ale ten związek jest bardziej głęboki, bardziej duchowy, bardziej dynamiczny i jest tak głęboki.
Duchowy.
On nie jest taki płytki. Związki, które ja znam, które opierają się na urodzie, li tylko urodzie, że ta pani musi być kobieta, musi być piękna, dba o siebie, on jest bardzo powierzchowny i tam nie ma takiego fundamentu miłości, tej prawdziwej miłości.
Czyli jak chciałybyśmy zamknąć klamrą temat, o którym dzisiaj mowa, seksapil i kobiecość niekoniecznie tkwi na zewnątrz, ale raczej w środku każdej kobiety.
Tak. Tylko każda z nas powinna znaleźć własną receptę na to, jak to z siebie wydobyć. I najważniejszym elementem, słuchajcie, było takie ćwiczenie, byłam na takich warsztatach, gdzie każda pani, nie, na, nie podczas tych warsztatów, ale byłyśmy poproszone w domu, abyśmy się rozebrały, patrzyły na własne ciało i mówiły, jaka ja jestem piękna.
Pokochały się.
Tak, pokochały własne ciało. A wiecie, że to było najtrudniejsze zadanie, z jakim mogłam się zmierzyć, patrząc i myśląc, nie no zaraz, tu brzuch, tu wciągałam, tu wyciągałam, tu chciałam mieć dłuższe nogi i cokolwiek. My zaraz myślimy kwestiami zmiany, co ja bym zmieniła w sobie. A my mamy zrobić to ćwiczenie jako akceptuję siebie, jestem piękna taka, jaka jestem, bo jestem jedyna. Bo jak założymy szpilki, jesteśmy wyższe.
Czyli tak,
Jak zakryjemy się ładnym ubraniem, jesteśmy, jesteśmy zakryte. Ciało można zakryć, ale duszy nie zakryjemy, bo dusza jest zawsze, dusza to my i my nie potrafimy tego rozgraniczyć, ale wydaje nam się, że jeżeli kupimy sobie piękne stroje, drogie rzeczy, czujemy się bardziej atrakcyjna, to nieprawda. Dlatego, że atrakcyjność, to tak jak mówisz, jest tu w środku i to jest nasza dusza.
idzie od środka. A ładny kostium, ładny naszyjnik czy Bardzo dobrze leżący but na naszej stopie, to jest tylko dodatek do tego, co mamy w środku. Umie wydobyć tę naszą urodę, która tkwi gdzieś głęboko. Więc tak jak powiedziałaś, kochamy siebie nie na zasadzie, co chcemy w sobie zmienić, tylko co w nas jest piękne.
Także mo-, moje kochane panie, my kończymy. Ja dziękuję Ci, Ewuniu, za to dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Y, zaraz sobie skończymy, bo tu trochę ciepło od kominka, także zaraz pójdziemy napić się, y, kawy i porozmawiamy dalej o kobiecości.
Bardzo chętnie.
A paniom życzymy udanego dnia czy wieczoru i też wspaniałej kawy. I przy tej kawie czy przy herbacie zielonej zastanówcie się, jaka jest wasza kobiecość. I powiem wam, że każda z was i każda z nas jest piękna, choć jest inna i ta różnica powoduje, że wszystkie jesteśmy cudowne. To ja idę wstawić wodę na kawę.
Bardzo cudownie, bardzo proszę i bardzo chętnie.
To posiedź tu jeszcze, Ewuniu, a ja...
<laughs> Dobrze. Czekam na aromatyczną kawę.
Kawa czy herbata?
Kawa, bardzo proszę.
Dobrze. Do widzenia, żegnamy, do zobaczenia.
Tymczasem.